Dotarliśmy do Chicago, naszej głównej bazy wypadowej, gdzie zatrzymaliśmy się na 3 dni u rodziny Travisa. Napoili nas, nakarmili, przenocowali, ugościli, wsparli finansowo i oddali swój samochód w nasze ręce na ponad 3 tygodnie. Za co po raz kolejny dziękujemy Lucynie, Piotrkowi, Natalii i małemu Nate'owi.
Mając jeden dzień wolny, wykorzystaliśmy go, żeby na szybko zobaczyć downtown. Ale pokażemy go wam dopiero w osobnym odcinku poświęconym Chicago.
Z samochodem wypełnionym prawie po brzegi byliśmy gotowi do drogi i ruszyliśmy w stronę zachodniego wybrzeża. Od pierwszego punktu zwiedzenia dzieliło nas ponad 2100 km praktycznie prostej drogi przez środkowe stany: Illinois, Iowa, Nebraska i Colorado. Przejeżdżając przez Iowę i Nebraskę, mijaliśmy jedynie rosnącą kukurydzę, pola uprawne i farmy. Po przejechaniu 1000 kilometrów zatrzymaliśmy się w specjalnej strefie, gdzie każdy kierowca może spokojnie odpocząć, odświeżyć się i jechać dalej. Strefy te nazywają się Rest Area. Jeżeli kiedyś będziecie jechali w dłuższą trasę, to wypatrujcie takich miejsc. Warto tutaj wspomnieć, że bardzo nas zaskoczyły warunki w Rest Areas. Miejsca te są bardzo zadbane i czyste. Papier toaletowy jest miękki i biały i nigdy go nie brakuje, czyli coś, z czego Polska mogłaby brać przykład. Toyota Venza nie sprawiała nam żadnych problemów w początkowym etapie trasy, a była to moja pierwsza styczność z automatyczną skrzynią biegów. Pierwsze minuty Red za kierownicą były dla Travisa tak traumatyczne, jak moje zamiłowanie do jechania powyżej ograniczenia prędkości.
Po przejechaniu monotonnej trasy prostą drogą wjechaliśmy do Colorado, a tam nie mogliśmy uwierzyć własnym oczom w to, jaka piękna sceneria zaczęła nas otaczać. Gdy na horyzoncie zaczęły pokazywać się pierwsze szczyty gór skalistych, nasza ekscytacja wzrosła w bardzo szybkim tempie i po nudnej jak na razie trasie obudziliśmy się. I im bliżej byliśmy Denver, tym bardziej było widać te majestatyczne góry. Łańcuch górski ma łączną długość 4800 km od Nowego Meksyku aż po Kolumbię Brytyjską w Kanadzie. Największe szczyty sięgają grubo ponad 4000 metrów. Bardzo często widać było je w miejscach, których się nie spodziewaliśmy.
Ale wracając do trasy. W Denver dopadła nas dość nieprzyjemna burza. Po przebiciu się przez korek na obwodnicy wjechaliśmy na drogę, która nas totalnie zaskoczyła. Prowadziła ona wprost przez góry. Można było się poczuć jak w jakimś Need for Speedzie. Dookoła skaliste góry, malownicze przełęcze, tunele, lasy, jeziora i to, co prawdziwe tygryski lubią najbardziej. Bardzo szybkie i ostre zakręty. Trzeba było uważać, bo pogoda nie pozwalała na zbyt dużo szaleństwa. No i trzeba pamiętać, Toyota, którą jechaliśmy, jest crossoverem, a nie autem sportowym jak GT86. Strome podjazdy nie były problemem, gorzej było na zjazdach. Hamowanie hamulcami mijało się z celem, ponieważ bardzo szybko się przegrzewały, dlatego sytuację ratował półautomat i hamowanie silnikiem. Im dalej, tym trasa robiła się coraz piękniejsza. A na wyróżnienie zasługuje wąwóz wydrożony przez rzekę Colorado.
Niesamowite jest to, jak diametralnie zmienia się krajobraz w momencie przekraczania stanów. Iowa i Nebraska to stany słynące z rolnictwa. Colorado to stan zdominowany przez góry, a z kolei w Utah przywitały nas kolorowe skały wapienne o różnorodnych kształtach. Ostatnim postojem przed prawdziwym odkrywaniem piękna Ameryki był postój na stacji Pilot, położonej nieopodal Parku Narodowego Arches, który czekał na nas następnego dnia. Można tam wziąć prysznic w warunkach bardziej komfortowych niż w niejednym hotelu.
W następnym odcinku zwiedzamy Utah, a co za tym idzie pierwsze parki narodowe. Do zobaczenia w Delicate Arches National Park.